Mamy Diablo cztery. Seria, czyli to, to jest nowa odsłona takiej serii, którą ja bardzo lubię, ale myślę, że lubię ją trochę jak każdy Polak. To znaczy spędziłem swoje przy Diablo dwa, liznąłem Diablo trzy, mam ciepłe wspomnienia związane z Diablo jeden, natomiast no nie jestem prograczem w Diablo. I może zacznijmy od takiej rzeczy, którą znam, czyli od loru, bo akurat <laughs> paradoksalnie jestem dość wkręcony w, w lore Diablo i to, co widziałem przed premierą tej gry, takiego pozwoliło mi przypuszczać, że, że to będzie bardzo fajny nowy, nowy rozdział, nieco mroczniejszy niż poprzedni, Lilith, wreszcie Lilith na, na ekranie. Jak to wypada fabularnie?
No właśnie, jesteśmy na tym etapie, kiedy możemy mówić spoilerowo o tej grze, bo recenzja bez spoilerów jest oczywiście już zarówno na Filmwebie, jak i na YouTubie, ale jak wypada fabularnie? Powiem ci, że jestem zaskoczony, bo wypada najlepiej ze wszystkich części. Mamy tutaj najdłuższą historię w całej serii tak naprawdę, najbardziej mroczną. Widać, że twórcy bardzo chcieli powrócić do korzeni, do jedynki, do dwójki. Nie ma tutaj poczucia izolacji, tej samotności, która była w jedynce, ale jest mnóstwo, mnóstwo mroku, który nam tam towarzyszył.
Mm.
I też pojawiają się postacie nawet z dwójki. Tutaj mamy do czynienia z totalnym fanserwisem momentami. Nie chcę do końca zdradzać, jakie postacie wracają. Wiem, że możemy mówić spoilerowo, ale kiedy spotkałem tę postać na, w grze, to miałem takie, o rany, on jeszcze żyje. Więc tutaj nie chcę psuć nikomu frajdy, natomiast wracając do samej fabuły, jest ona dosyć wyboista, trochę jak droga Blizzarda ostatnio, bo faktycznie zaczyna się od tego, że jesteśmy rzuceni w wir tej historii i znajdujemy się w jakiejś jaskini, znajdujemy miasteczko, zostajemy oszukani i spotykamy właśnie ślady wyznawców Lilith i dowiadujemy się o jej istnieniu, że córka, córa Mefista wróciła na świat, ma-, matka Sanktuarium, e, która teraz chce wywrócić wszystko do góry nogami i oddać ludziom ich e, tak naprawdę dziedzictwo, jakim jest to wspomniane Sanktuarium.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, tylko że właśnie ta historia nabiera rumieńców i nabiera większego sensu wraz z progresem. W sensie to nie jest złe, absolutnie nie. To wydaje mi się, że to taki naturalny kolej rzeczy, taka naturalna kolej rzeczy. Natomiast tutaj miałem jednak taki zgrzyt, że od początku nie czułem do końca tej stawki, że ona się pojawia, no ale w sumie co z tego?
Mhm.
No bo jak były te, te, jak była trójka tych wielkich złych, Diablo, Mefisto i Baal, no to wiadomo, mamy przesrane. Jak oni się pojawili, to już jest źle.
Mm.
A ona... Ona teoretycznie od początku sprawia wrażenie takiej postaci, która nie chce źle dla Sanktuarium. Jest niby tą córą nienawiści, ale mimo tego ona jakby chciała dobrze dla ludzi. Fabularnie jest bardzo dobrze. Ukończenie głównego wątku zajęło mi około trzydzieści czterdzieści godzin.
No dobra, ale jak rozumiem, kampania to jest, to jest tylko rozbudowany tutorial w przypadku Diablo, liczy się endgame. No i co panie w tym endgame'ie? Na co możemy liczyć? Które obietnice zostały spełnione?
które okazały się bez pokrycia.
Panie kochany, słuchaj pan, to jest tak. Tak naprawdę w tych naszych recenzenckich wersjach nie mieliśmy dostępu do wszystkiego, no bo sezony wystartują dopiero w połowie lipca. Blizzard daje graczom czas na przejście kampanii, na osiągnięcie tego upragnionego pięćdziesiątego poziomu, przy którym odblokowuje się system Paragon.
Mhm.
Tutaj jest to system mistrzostw zdolności, do którego możemy jeszcze wrócić, e, jeśli cię będzie to ciekawiło. E, natomiast to, co nam się odblokowuje po przejściu kampanii, jest tego naprawdę mnóstwo, bo nagle pojawiają się przypływy piekielne. To są specjalne lokacje, w których s-, pojawia się mnóstwo, mnóstwo potworów, za których zabicie zbieramy odpowiedni surowiec i możemy go wymieniać na nagrody. Dodatkowo po przejściu kampanii możemy odblokować sobie wyższy poziom trudności świata, ale wyjątkowo robimy to w, e, poprzez ukończenie jednej misji. Także nie, jest to zupełnie inaczej niż w poprzednich częściach, gdzie warunkiem odblokowania wyższego poziomu trudności albo był to poziom, albo przejście ponownie kampanii.
Mhm.
Tutaj to by było bardzo karkołomne, znowu przechodzić przez te czterdzieści godzin.
Tam chyba było tak, tak to działało, że można było skipować, nie? Przynajmniej w, w dwójce zremasterowanej, nie?
Tak, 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 tak.
Że można było skipować wszystkie, wszystkie tak naprawdę niegrywalne, e, jak się robiło kolejne postaci i się te postaci puszowało przez, przez kampanię.
Tutaj to też jest. W czwórce to też jest. Jeśli skończysz jedną postacią, to każda kolejna może grę rozpocząć bez fabuły, po prostu zwiedzając sobie ten gigantyczny świat, który, warto tutaj wspomnieć, o czym też mówiłem w recenzji, pierwszy raz mamy do czynienia z jednym utartym światem, który jest na stałe.
Hmm.
Sanktuarium, tak jak powiedzieli mi twórcy w wywiadzie, to jest takie płótno, które wypełnili atrakcjami, które nie jest już proceduralnie generowane, tylko oni specjalnie pieczołowicie stworzyli świat, w który zachęca cię do zwiedzania, do eksploracji.
Mhm. No, co zawsze jest chyba, nie wiem, czy to jest kontrowersyjna teoria, ale zawsze jest lepszą drogą. <laughs> Tak mi się wydaje.
Coś w tym jest, tak.
To, co natomiast na pewno było kontrowersyjne, to był fakt, że nie mamy już, nie możemy sobie stworzyć postaci offline'owej zupełnie.
Tak.
Co chyba jest, nie wiem na ile to jest próg na przykład dla nowych graczy. Choć trudno w to uwierzyć, Diablo cztery chyba też będzie miało nowych graczy. W pewnym sensie nawet siebie traktuję jako nowego gracza w tym, w tym uniwersum, bo tak jak mówię, no, Diablo nie jest miłością mojego życia, coś tam kojarzę, ale, ale nie do końca to jest, to jest moja gra. Myślę, że przy czwórce się to zmieni. A jak to teraz wygląda? Rozumiem, że postaci się resetują cały czas przy, przy wejściu nowych sezonów i tak dalej.
Takie jest założenie, takie zawsze było założenie, że jak startował nowy sezon, to trzeba było zaczynać tę drogę od początku. Natomiast to, co mówisz o tej postaci online, offline, to już gracze pecetowi boleśnie się przekonali o tym przy okazji trójki, gdzie gra była always online, gdzie był ten e, dom aukcyjny nieszczęsny.
Mhm.
To wszystko już się wtedy zaczęło, bodajże konsole to faktycznie dopiero zmieniły.
No tak, do, jakby <laughs> żywot domu aukcyjnego był, był dość krótki na szczęście, ale, ale właśnie Diablo dwa Remastered chyba takiego powróciło do, tych, do tego podwójnego rodzaju postaci i dało na, nadzieję na to, że ktoś, kto totalnie wchodzi z ulicy, będzie mógł mieć to takie wejście, że ta postać nigdy mu nie zniknie, nie zginie, że zawsze będzie mógł do niej wrócić.
Tak.
No a co? No, mamy dynam-, dy-, dynamiczną branżę i dynamiczny świat, to Diablo chyba też musi być dynamiczny.
Ale tak, to jest gra nastawiona typowo na grę online i tutaj nie, nie dziwne jest, że faktycznie ten wymóg no, został zaimplementowany, ale na szczęście to jest tak, przynajmniej zawsze tak było, że jeśli chciałeś mieć postać sezonową, no to tworzyłeś ją od nowa, więc powiedzmy, że ta postać, którą sobie w czerwcu stworzysz, może z tobą, zostanie z tobą tak naprawdę, no bo sezony wtedy jeszcze nie wystartują i dopiero nowa ci zostanie zresetowana, albo zostanie przeniesiona do zwyk- gry zwykłej, bo tak było przy Diablo trzy chociażby.
No tak, tak.
Więc tutaj nic nie ma straconego.
Gra wygląda bardzo ładnie, <laughs> chociaż <laughs> oczywiście to, co mnie bolało gdzieś tam przy zremasterowanej dwójce, to jednak znowu była konieczność wyboru pomiędzy, pomiędzy trybami i fakt, że w natywnym cztery K nie było na przykład sześćdziesięciu klatek, co nie wiem, ma jakieś pewnie jeszcze resztki sensu w przypadku takich gier jak Jedi Survivor, ale w przypadku Diablo zawsze było dla mnie zagadką. Jak jest tutaj? Czego się możemy spodziewać?
Tutaj podobnie jak w becie nie zauważyłem opcji przełączenia grafiki na tryb performance czy właśnie ten quality. Gra, grałem na Xboxie Series X w sześćdziesięciu klatkach, rozdzielczość trudno było powiedzieć, jaka tam była.
Pewnie checkerboard jakiś.
Pewnie tak, myślę, że tak. Tutaj trzeba czekać na Digital Foundry, które myślę, że lada dzień wypuści.
Albo na Cyca jeden.
Albo na Cyca jeden dokładnie.
Cycu jeden, tutaj mały tribute, naprawdę doskonała robota.
To, to mój znajomy zresztą, tak, znamy się.
Czekamy. Poważnie? A, a, Jesus, to mogę od razu do ciebie.
<laughs> Dalej mam mojego Skyrima na Switcha, pamiętam o tym cycu.
A i tak, na forum. Polecamy Cyca jeden.
Ale wracając, nie miałem problemów z tą grą, co jest dużym zaskoczeniem, patrząc na ostatnie produkcje, jakie się ukazywały triple A, gdzie zawsze był jakiś problem z wydajnością. Nawet przy największych chmarach wrogów nie doświadczyłem żadnego spadku framerate'u. Gra działa bardzo płynnie, tak jak powiedziałeś, jest bardzo ładna, chociaż ta paleta kolorów jest no dosyć szarobura, momentami taka bardzo mroczna.
Mrok, mrok, edgy, edginess.
Tak, w tych chwilach trochę brakuje mi tego koloru z Diablo trzy. Niemniej jednak chcieli powrotu do mroku, to mamy to i z tego, co widziałem na Xboxie, działa to bezbłędnie.
Cóż, wygląda na to, że dostaliście zatem od Blizzarda dokładnie to, czego chcieliście. Mam nadzieję, że wam się podoba, bo Kubie się chyba podobało. Ty dałeś w recenzji ile?
dziewięć na dziesięć, bardzo polecam i widzimy się wkrótce w sieci.
Dwie dziewiątki.
Hell is coming.
Obejrzeliście właśnie odcinek o Diablo cztery. Jeśli jesteście ciekawi, jak wypadł Street Fighter sześć, kliknijcie tutaj, a żeby zostać z nami na dłużej, kliknijcie w subskrypcję. Do zobaczenia.